Cześć widzowie, to ja, Wojtek Minecraft G, ale Super Things. I dzisiaj pokażę wam, jakie Super Thingsy trafiłem w tych świętach. Na początku pokażę wam takie coś. To jest taka wyszczelnica z jakąś wieżą. Tutaj się chowa... Tu się chowa Super Thingsy. Tam Thingsy, dobra. I potem trzeba wyszczelić tego Metalheada, który tutaj jest. Wyszczelisz, walniesz zingsy, uciekasz. No, a teraz pokażę wam 10-pak, z którego też się cieszę. Patrzcie. Trafiłem takiego. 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 Powtórkę. Takiego. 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 Jeszcze złotego takiego. No. I takie trafiłem. I jeszcze chciałem wam pokazać, że mam doktora Volta. I to wszystko. No. I mogę już kończyć. Pa widzowie.